Saint Tropez, jeden z najdroższych kurortów Lazurowego Wybrzeża. Ja wychodzę z założenia, że lepiej zobaczyć coś raz, niż słyszeć o tym tysiąc razy. Miasto dla bogaczy, celebrytów, gwiazd wielkiego ekranu. I dalej będę o nim słyszała, ale będę mogła powiedzieć, byłam i widziałam. I mam lekki niedosyt i lekkie rozczarowanie. Sam zobacz dlaczego. Jadąc w kierunku Saint Tropez, zatrzymujemy się w malowniczym porcie Grimaud, znajdującego się osiem kilometrów od Saint Tropez. Nazywają go Wenecją Lazurowego Wybrzeża. Wyjeżdżamy z Frejus w stronę Saint Tropez. Droga jest dosyć kręta, z pięknymi widokami. Pogoda jest przepiękna, ale ja się pytam, jak się czujecie? Że ja, a ty jak się czujesz? Co? Zbliżamy się do portu. Autko mamy zaparkowane. My zaparkowaliśmy przy drodze i się okazuje, że jest o wiele taniej niż na tych prywatnych parkingach. Za dwie i pół godziny Jaro gdzieś tam wyczaił, że osiem i pół euro. A tu przy drodze zapłaciliśmy dwa, dwa i pół euro. Także jak macie okazję, to parkujcie tutaj przy drodze. Tutaj jest główne wejście do portu Grimaud. <laughs> Z psami nie można, ale idziemy. <laughs> E, właśnie kończymy spacer po porcie. Powiem wam, że jest kapit-, to jest kapitalne miejsce, naprawdę. Jest tu tak zielono. I powiem wam, że jest naprawdę bardzo pięknie. Mosty, kanały, yy, pogoda nam dopisuje. Jestem oczarowana. Myślałam, że to będzie troszkę gorzej wyglądać, yy, ale na pewno jeżeli będziecie yy, koło Frejus czy koło Saint Tropez, to naprawdę wybierzcie się do tego portu, bo jest rewelacyjny.
Możliwość wypożyczenia łódki, przepiękna, czysta plaża. Ceny w restauracjach są dosyć niskie, między piętnaście a osiemnaście euro można już kupić taki zestaw obiadowy, dlatego warto tam zjeść, bo w Saint Tropez zapłacisz dwa razy drożej. Dlaczego Port Grimaud? Bo to cudowne miasteczko na wodzie, które musisz koniecznie zobaczyć. Welcome to Saint Tropez. Oh yeah! No słuchajcie, jesteśmy już w Saint Tropez, szukamy parkingu. Tutaj minęliśmy dwa parkingi, było zajęte i powiem wam, że jest siódmego maja, jeszcze nie ma sezonu. Wyobraźcie sobie, jak musi tutaj być w sezonie. Także dobra, wjeżdżamy. Także wjeżdżamy, ekipa za nami też już jedzie. Zobaczcie, ile jest tutaj aut. Minęliśmy już trzy parkingi, były pełne. Masakra. Ciekawe, ile parking będzie kosztował. Kurde, chyba coś znajdziemy. Ekipa za nami, kurde, busem. Także chyba mam nadzieję, że oni tam się zmieścili, bo to wszystko jest tak wąskie.
Mm.
No i patrzcie. Tu zajęte, tam zajęte.
Ten auto, ten auto się nie zmieści ten. Ta, ta, ta.
No. No masakra.
Pokopnąć pas.
Na razie nie, nie.
Nie, Ala, nie odpinaj. No i zobaczcie, kurde, masakra.
Trzy.
O dobra, tam jest Jaro z, z
Dwa.
Z drugiej strony.
drugiej strony.
I.
Chcemy zaliczyć pierwszą atrakcję. To jest Muzeum Żandarmerii i Kina. Louis de Funès. Chyba każdy go kojarzy. Co niedzielę w naszej telewizji. Okej, idę. A czy warto odwiedzić muzeum? No powiem szczerze, że nie jestem jakoś zaskoczona. No generalnie fajnie zobaczyć historię kina. Eee, wydaje mi się, że jest to miejsce, które warto zobaczyć, tak? Nie jest to drogie, bo kosztuje tylko pięć euro. Ja osobiście mogę polecić.
Chaque fois qu'un policeman se fait buter,
Qu'un garage ou qu'une banque se fait braquer.
pour la police, ça ne fait pas de mystère.
Będąc w Saint Tropez, spełniłam swoje marzenie z dzieciństwa. Tak jak już wspominałam, czuję niedosyt i lekkie rozczarowanie, a ceny w restauracjach są mega przerażające. Boże, patrzcie, jakie tutaj są jachty. Ile to musi kosztować? E, właśnie zbliżamy się do najpiękniejszej, niby najpiękniejszej plaży na Lazurowym Wybrzeżu. Jestem ciekawa, jak wygląda. No bo jesteśmy na tym Lazurowym Wybrzeżu, no i lazuru jeszcze nie widziałam. No i co mogę powiedzieć? Najsłynniejsza plaża, przereklamowana, brudna, ten piasek po prostu dramat. No i szczerze powiem, że nie jestem zadowolona. Widziałam lepsze plaże, e, nawet lazuru nie widać. Zrób papa. Tak spędziliśmy kolejny dzień na Lazurowym Wybrzeżu. Jeśli podobał Ci się materiał, daj łapkę w górę i subskrybuj kanał. Cześć! Słuchajcie, jesteśmy w Cap d'Antibes. Półwysep, który zamieszkany jest przez milionerów, najbogatszych ludzi. No może znajdziemy jakąś gwiazdę Hollywood. Także zobaczcie.